Masakra, nie po prostu przepraszam, nie, nie wiem ile procent, ale, ale dużo. Świeży asfalt. Ludzie są tutaj bardzo w ogóle, wiesz, uczynni, bardzo złoci ludzie.
Watching you.
In Ireland good people.
Ah, not, not too bad.
Very good people.
Where are you from?
From Poland.
Poland. Ah, so the Polish are good too.
Who was on in Poland?
Good workers.
Good workers, <laughs> yeah, yeah, yeah. Yes, I know.
Are you long in Ireland? Are you touring or are you, are you working here?
Yeah, was was very big meeting.
Or... Yeah.
Uh, four, four hundred cars like this.
All right, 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 right.
In in this, uh,
Yeah. Well, oh, she's a thief.
yeah, and we are last. And now we go to Dublin, and we, after two days we go to the France ferry.
Right.
Co tak?
Ferry.
Well, we'll get you, try and get you up the hill first anyway.
Jedzie nagrywam, co?
Right. Do all this in video now.
Spuść, spuść, spuść ręczny z przyczepy, ręczny z przyczepy. Możesz spuścić ręczny z przyczepy?
Mogę, no? <laughs> Spuszczam. <laughs> Czekaj. Jeszcze nie. Teraz ciężko idzie. Jest, poszedł tak. Jest! <laughs> O kurwa. <laughs> To jest hicior. To jest hit. <laughs> Jebie. Sprzęgłem.
Wjechałem na linię, na linę nie wjechałem.
Nie, dobrze jest.
Nie wjechałem na linę.
Nie, nie, nie. Life is life.
Um,
<laughs>
yeah, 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 yeah.
On ci nawet nie, nie pociągnął mnie.
Kurczę, tutaj trzeba iść, może jest jakiś rolnik. Zaciąg, zaciąg jeszcze raz, zaciąg ten hamulec. Zaciąg ten hamulec.
Hamulec w przyczepie. Pyk. Jest teraz. No jest!
Zaciągnąłeś?
Tak. Kurwa, nogi czarne do asfaltu.
Oni wiedzą, o co chodzi w ogóle, że, że nie ciągnie. Czemu nie ciągnie? Bo... No bo pod górkę jest, kurwa.
Co?
Oni wiedzą, dla, dlaczego nie da rady.
As the fresh tar, the speed, the wheels are spinning. This is fresh. Uh, I'll go back to the pub and see can I get a, a, a genuine old farmer a tractor.
No, to pom.
From here?
Yeah, you need a tractor.
Yeah.
I'll go back and see can I get some. That's it.
<laughs> Marecki.
I'll go back see if you can get a farmer.
Tylko traktor. Traktor tylko. Po takiej drodze tylko traktor. Co, i tylko traktor tylko?
No traktor, no gość pojedzie po prostu do, do chłopa powiedział, ale nie, co ty robisz?
No pas biorę.
No dobra, ale to będziemy zaraz się holować.
Pod, podjedziemy tylko na tę górkę, nie? Czy nie?
Nie podjedziemy pod tą górkę.
Nie podjedziemy do górkę.
Świeży jest ten.
Right, I'll be back.
A, asfalt.
Don't go away.
We, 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 we wait.
Asfalt. Świeży. Świeży asfalt.
No świeży asfalt, kurwa. No.
Asfalt, no.
Wyjechalibyśmy, tylko on powoli jechał przede mną, bo ja go poprosiłem, zatrzymałem się, bo błądzę, tu jeżdżę tu w kółko po prostu.
Tak, bo to... No tak, bo to pod górkę.
Nie mogę stąd wyjechać, bo jakieś popieprzone te drogi są. Aczkolwiek bardzo pięknie tu jest. I krążę w kółko, wiesz, już w tym miejscu raz byłem. W końcu podszedłem do nich i się pytam, kurczę, którędy wyjechać. A to oni mówią, jedź za nami, to jedziemy do takiego miast, miasteczka, skąd już będzie lepsza komunikacja. Jedź tam za nami. No to pojechałem za nimi. No i stoję po prostu pod górkę, nie możemy wyjechać, bo oni tak powoli jechali, że się nie zdążyłem rozpędzić stamtąd. Pokaż, daj mi to. Nie zdążyłem się rozpędzić, bo po prostu oni powoli jechali, a tam już jest okej, no. Tu gościu się zagrzebał, jak mnie, jak mnie próbował ciągnąć. Po prostu świeży asfalt. Powiedział, że, poszedł, że idzie do popa i, i tutaj jakiś rolnik nas chyba tym traktorem wyciągnie. Że poszedł do popa, ale nie wiem po co, że może to jest popa, no. Trochę go nie zrozumiałem. W każdym razie organizuje nam gość pomoc. Ja pierdzielę. No oprócz tego Czaruś trochę mało jest komunikatywny. No i, i mamy mały problem. A tu jest faktycznie zupełnie świeży, kurna, asfalt normalnie, chyba go kładli dzisiaj, no. To jest najlepszy ręcznik.